Łukasz Tomys Publishing przedstawia Gustave Le Bon, Psychologia tłumu, wydanie drugie. Przełożył Bolesław Kaprocki. Redakcja i korekta Katarzyna Szeliga-Juchnik. Korekta techniczna Piotr Derewiecki. Czyta Marcin Popczyński. Produkcja Pique Voice Audiobooki. Przedmowa do wydania w wersji mówionej. W ramach serii Genialni Myśliciele mamy zaszczyt udostępnić Wam w wersji mówionej kluczowe dla rozwoju zachodniej cywilizacji teksty naukowców, filozofów i mędrców, takich jak m.in. Marek Aureliusz, Fryderyk Nietzsche, Zygmunt Freud czy Karol Darwin. Tym razem prezentujemy arcydzieło myśli europejskiej, którego autorem jest wybitny socjolog Gustave Le Bon. Ten francuski uczony, nazywany ojcem psychologii społecznej, głównym przedmiotem swoich dociekań uczynił zachowania tłumu. Owocem wielu lat pracy poświęconej analizie tego zagadnienia jest niniejsza publikacja. Le Bon w psychologii tłumu w błyskotliwy sposób opisuje aktywność ludzkich jednostek, które zatracają swoją indywidualność w momencie, kiedy stają się częścią zbiorowości opanowanej jakimś wspólnym celem. Naukowiec wykazuje, że tłum cechuje własna dynamika myślenia i działania. Z tego powodu nie można go traktować jedynie jako zbioru osobników, lecz należy brać pod uwagę, że stanowi on jakościowo odmienny twór. Jego cechy i zachowanie nie są prostą wypadkową cech i dążeń tworzących go ludzi. Le Bon jest zdania, że jednostka, nawet gdy mowa o reprezentancie kultury wysokiej, w pewnych okolicznościach w tłumie traci zdolność do krytycznego rozumowania i zachowuje się afektywnie, czasem w sposób prymitywny i barbarzyński. Pośród masy ludzkiej wyłania się tak zwana dusza wspólnoty, która obejmuje wszystkie indywidua podlegające procesowi totalnej integracji z resztą zbiorowości. W tej sytuacji jednostka staje się bardziej naiwna i podatna na wpływ innych. Zagadnienia poruszane przez Le Bona są bez wątpienia uniwersalne i dotyczą różnych epok czy kultur. W lipcu 2022 roku, kiedy piszemy te słowa, świat obiegły obrazy ze Sri Lanki, gdzie targany emocjami tłum wdarł się do pałacu prezydenckiego, ale również w dojrzałych, wręcz modelowych demokracjach z silnym trójpodziałem władzy, jak Stany Zjednoczone, doszło w ostatnich latach do sytuacji, które mogą wprawić w zdumienie i wywołać obawy. Mowa oczywiście o szturmie na Kapitol, który miał miejsce w styczniu 2021 roku. Znajomość dzieła francuskiego psychologa społecznego może ułatwić manewrowanie w informacyjnym chaosie, w jakim toniemy każdego dnia za sprawą szokujących doniesień ze świata. Praca Le Bona pozwala w pewnym stopniu pojąć przyczyny i głębszy sens wydarzeń, których aktywnymi uczestnikami są pozbawione kontroli rozwścieczone tłumy. Przemyślenia Francuza są przenikliwe i ponadczasowe. Wiele akapitów można by odczytywać jako komentarz czy trafną analizę konkretnych wydarzeń z historii XX i XXI wieku. Innym razem przekonujemy się o uniwersalnym charakterze spostrzeżeń socjologa, jak na przykład w następującym fragmencie jego pracy.
Tłum nie posiada dużej umiejętności rozumowania, za to ma wielką zdolność do działania. Dla jednostki będącej w tłumie nie istnieje rzecz niemożliwa. Jednostka nie będąca częścią tłumu zdaje sobie sprawę, że nie potrafiłaby spalić pałacu czy zdobyć magazynu. Taka pokusa nie przychodzi jej więc do głowy. Ale kiedy jednostka taka staje się częścią tłumu, uzbraja się w całą moc, jaką daje jej liczba. Le Bon zauważa przy tym, że wprawdzie tłum stanowi potężną siłę, jednak dość efemeryczną. Ujął to w słowach. Tłum potrafi z zaciętością dążyć do celu, ale nie czyni tego długo i wytrwale. Wytrwałość, podobnie jak myślenie, jest tłumom obca. A jak według francuskiego psychologa można pokierować tą siłą wygenerowaną przez zbiorowość rozemocjonowanych ludzi? Recepta jest następująca. Aby przekonać tłum, należy wyczuć nurtujące go uczucia, następnie udawać, że się je też podziela, a dopiero wtedy można dążyć do ich zmiany, podsuwając za pomocą bardzo prymitywnych skojarzeń pewne sugestywne obrazy. Jeżeli od razu się to nie uda, należy powtarzać zabieg kilkakrotnie, przy czym pierwszym warunkiem jest wyczuwanie uczuć panujących w tłumie. Konieczność ciągłej zmiany sposobu przemawiania, aby był zgodny ze zmiennymi nastrojami tłumu, czyni bezowocnymi mowy wcześniej przygotowywane. Mówca bowiem nie może podążać za własną myślą, ale za myślą tłumu, w przeciwnym bowiem razie nastąpi wzajemne niezrozumienie. Umysły logiczne, uznając tylko rozumowe uzasadnienie, stosują ten sposób dowodzenia, gdy przemawiają do tłumu, a następnie dziwią się, że tłum ich nie zrozumiał. Sporo uwagi poświęcił Le Bon charyzmatycznym liderom, dostrzegając, jak łatwo mogą oni kierować tłumem i podjudzać go, by sprowokować pożądane zachowania. Naukowiec określa ich mianem ludzi na wpół szalonych i prawdziwie przekonanych, ponieważ tylko ci, którzy są przekonani, są naprawdę przekonujący. Jak pisze sam Le Bon, na wyobraźni mas zasadza się potęga zdobywców i siła państw. Kto chce porwać tłum, musi na niego oddziaływać. Wielkie wydarzenia historyczne, na przykład powstanie buddyzmu, chrześcijaństwa, islamu, reformacja, rewolucja francuska, a obecnie groźny zalew socjalizmu, oto bezpośrednie skutki potężnych wrażeń, jakie wywołano w wyobraźni tłumu. Dlatego wielcy mężowie stanu we wszystkich krajach i we wszystkich okresach, łącznie z najbardziej bezwzględnymi despotami, uważali wyobraźnię mas za podwalinę swej władzy. Nigdy nie próbowali pójść przeciw nim. Zostałem katolikiem, oświadczył Napoleon w Radzie Stanu, aby zakończyć wojnę w Wandei. Jako muzułmanin podbiłem Egipt, a jako ultramontanista pozyskałem duchowieństwo we Włoszech. Gdybym był królem żydowskim, to przede wszystkim odbudowałbym świątynię Salomona.
Niektóre fragmenty tekstu Le Bona brzmią jak ponura przepowiednia, która ziściła się po śmierci autora. Pod koniec XIX wieku pisał on: Kto bowiem posiada odpowiednio wielki prestiż i nie dopuści do jego osłabienia, ten może pogardzać ludźmi, może ich mordować milionami, może narazić kraj na niebezpieczeństwo grożące z zewnątrz, a wszystko mu ujdzie bezkarnie. Te słowa stanowiły zapowiedź nadejścia czasów charyzmatycznych dyktatorów. To oni zgotują światu piekło nazizmu i komunizmu, które pochłonie dziesiątki milionów ofiar. Le Bon to wnikliwy obserwator ludzkich zachowań, a przy tym intelektualista, który pełnymi garściami czerpie z dziejopisarstwa. W psychologii tłumu daje popis erudycji, uzasadniając swoje wnioski licznymi przykładami historycznymi, przede wszystkim z grecko-rzymskiej starożytności i rewolucji francuskiej, ale także z czasów Napoleona i dziejów Francji w XIX wieku. Przykładowo stwierdza, kierowanie tłumem polega na oddziaływaniu za pomocą obrazów na jego wyobraźnię, a nie na inteligencję i rozsądek. To nie za pomocą uczonej retoryki poderwał Antoniusz lud rzymski przeciw mordercom Cezara, lecz przeczytaniem jego testamentu i pokazaniem zmasakrowanych zwłok. Aby wpłynąć na wyobraźnię tłumu, należy mu przedstawić żywy i jasny obraz, bez jakichkolwiek dodatkowych interpretacji, ale zawierający nadzwyczajne fakty, na przykład doniosłe zwycięstwo, wielki cud, straszliwą zbrodnię lub powabną nadzieję. Należy przedstawić całość spraw bez dociekania ich źródeł. Przykłady historyczne i barwne anegdoty sprawiają, że lektura jego dzieła jest tak pasjonująca, a dociekania teoretyczne łatwe w zrozumieniu. Aby opisać sposób myślenia tłumu, jego hipnotyzującej siły, Le Bon posłużył się następującym przykładem. Nic bardziej nie przemawia do wyobraźni tłumu niż sztuka teatralna. Wszyscy zebrani w teatrze doznają w jednym czasie prawie jednakowych uczuć, które jedynie dlatego nie zamieniają się w czyny, że najgłupszy nawet widz wie, iż to tylko złudzenie, że zmyślone sytuacje wywołały jego śmiech lub płacz. Może się jednak zdarzyć, że uczucia wywołane przez te celowo zmyślone obrazy stają się tak silne i gwałtowne, iż szukają ujścia w czynach. Znana jest powiastka o pewnym teatrze ludowym, w którym po skończonym przedstawieniu trzeba było pilnować artystę grającego rolę zdrajcy, żeby go uchronić przed gniewem widzów oburzonych na jego rzekome zbrodnie. To określa łatwość, z jaką tłum poddaje się sugestii i charakteryzuje dosadnie jego stan umysłowy. Urojenie działa na tłum z nie mniejszą siłą niż rzeczywistość. Tłum ma wyraźną skłonność do mieszania tych sprzecznych rzeczy. Na koniec tytułem wyjaśnienia należy dodać, że w pisanej u schyłku XIX wieku psychologii tłumu Le Bon często wspomina o duszy tłumu lub rasie społeczeństwa, którego cechy opisuje. Znaczenie tych pojęć różniło się wtedy od obecnego ich użycia. Wydaje się, że mówiąc o duszy, ma on na myśli umysł tłumu i fakt, że jest on jakościowo odmienny od prostego zbioru tworzących go ludzi.
Le Bon traktuje tłum jako nowy, osobny byt i pamiętajmy, że to on, a nie pojedynczy człowiek jest głównym przedmiotem rozważań psychologa. Jeśli zaś chodzi o rasę, to często ma on po prostu na myśli kulturę, dziedzictwo historyczne danego narodu lub grupy etnolingwistycznej, np. romańskiej czy słowiańskiej. Masy składające się z Francuzów będą w mniemaniu Le Bona zachowywać się odmiennie od tłumu Niemców, Brytyjczyków czy Hiszpanów. Poszczególne nacje mają jego zdaniem określone cechy, które kształtowały się przez stulecia. XXI-wiecznego czytelnika mogą razić pewne anachroniczne sformułowania Le Bona dotyczące kobiet. Według autora są one mniej wyważone i bardziej podatne na uleganie emocjom niż mężczyźni. Badacz twierdzi wręcz, że składane przed sądem zeznania kobiet, podobnie jak osób niepełnoletnich, powinny być traktowane z większym krytycyzmem i ostrożnością niż pochodzące od świadków płci męskiej. Pamiętajmy jednak, że socjolog pisał te słowa w 1895 roku i podobnie jak my wszyscy, pod względem przekonań był dzieckiem swojej epoki i kręgu kulturowego. Mimo tej wady tłumaczona na dziesiątki języków i wielokrotnie wznawiana, praca nie straciła na aktualności. Zapraszamy do lektury dzieła, które wywarło ogromny wpływ na najważniejszych badaczy społecznych. Należy tu wspomnieć o Emilu Durkheimie, Ferdynandzie Tönniesie czy Maxie Weberze. Ten ostatni kilkakrotnie odniósł się do psychologii tłumu w swojej książce Gospodarka i społeczeństwo w związku z charyzmatycznym przywództwem. Z tezami Le Bona polemizowały dziesiątki największych badaczy i myślicieli, w tym m.in. Zygmunt Freud. Uważamy, że warto, by każdy człowiek pragnący lepiej zrozumieć otaczającą go rzeczywistość społeczno-polityczną zapoznał się z niniejszą publikacją i wyrobił sobie własne zdanie na temat przemyśleń francuskiego badacza. Życzymy owocnej lektury, obfitującej w cenne wnioski. Łukasz Tomys z zespołem. Od autora. Całokształt wspólnych cech jednostek danego narodu, wynikających z wpływów środowiska i z dziedziczności, stanowi duszę rasy. Cechy te są dziedziczne, a zatem niezwykle stałe. Gdy jednak pewna ilość ludzi, ulegając pewnym wpływom, chwilowo się zespoli, wtedy obok ich cech dziedzicznych występują na jaw nowe cechy, nieraz mocno odmienne od cech rasy. Ich całokształt tworzy duszę zbiorową, potężną, lecz krótkotrwałą. W dziejach narodów tłumy odgrywały zawsze niepoślednią rolę. Nie była ona nigdy jednak tak brzemienna w skutki, jak w obecnej epoce. Charakterystycznym rysem obecnego wieku jest górowanie nieświadomej działalności tłumu nad świadomą działalnością jednostek.
Wprowadzenie. Era tłumów. Wielkie przewroty poprzedzające zmiany cywilizacji zdają się na pierwszy rzut oka wynikać z ważnych przeobrażeń politycznych, najazdów ludów lub upadku dynastii. Dokładne zbadanie tych wydarzeń wskazuje jednak, że poza ich pozornymi przyczynami kryją się głębokie zmiany w sposobie i charakterze myślenia ludów, będących rzeczywistą przyczyną przeobrażeń. Istotne przewroty w dziejach ludzkości nie odbywały się ani gwałtownie, ani nie potrafią przykuć naszej uwagi swą wielkością. Decydujące bowiem zmiany, dzięki którym odnawiają się cywilizacje, zachodzą w ideach, pojęciach i wierzeniach. Najbardziej rzucające się w oczy wydarzenia historyczne to tylko dostępne dla badacza skutki niewidocznych zmian w sposobie myślenia ludów. Dlatego tylko zmiany te nieczęsto się zdarzają, że najbardziej stałą cechą rasy jest dziedziczna jej umysłowość i uczuciowość. Doba obecna jest jednym z tych krytycznych momentów, w których przeobraża się myśl ludzka. Występują dwa podstawowe czynniki tej przemiany. Pierwszym z nich jest zupełny upadek wszystkich dogmatów religijnych, społecznych i politycznych, na których wyrosła nasza dotychczasowa cywilizacja. Drugim zaś jest powstanie zupełnie nowych warunków bytu i myślenia, których podłożem są współczesne odkrycia w dziedzinie nauki i przemysłu. Ponieważ jednak idee minionych wieków, chociaż silnie nadwyrężone, są jeszcze potężne, a idee dążące do zastąpienia upadających znajdują się w okresie tworzenia się, czasy obecne są epoką przejściową i epoką rozprężenia. Trudno dziś przewidywać, co kiedyś wyniknie z tego okresu, nieco chaotycznego z konieczności rzeczy. Nie wiemy, na jakich ideach zasadniczych oprze się społeczeństwo, które zajmie nasze miejsce, ale już obecnie możemy przewidywać, że w swej organizacji będzie się musiało liczyć z niedawno powstałą potęgą i ostatnim władcą bieżącego wieku, z potęgą tłumu. Na gruzach tylu poglądów, niegdyś prawdziwych i czczonych, dziś już na pół obumarłych, tylu powag zdruzgotanych przez rewolucję, wyrosła na razie tylko ta jedna potęga, która dąży do pochłonięcia wszystkich innych w możliwie najkrótszym czasie. Obecnie, kiedy chwieją się, giną nasze odwieczne poglądy, kiedy usuwane są dotychczasowe podpory życia społecznego, urok potęgi tłumu wciąż rośnie i nic jej nie grozi. Nadchodzące stulecie będzie zatem erą tłumów. W wieku ubiegłym zasadniczymi czynnikami wpływającymi na bieg dziejów były tradycyjna polityka państw i rywalizacja domów panujących. Na opinię tłumu najczęściej zasadniczo nie zwracano żadnej uwagi. Obecnie tradycje polityczne, dążenia osobiste panujących, ich współzawodnictwo niewiele znaczą. Najważniejszy stał się głos tłumu, którego nasłuchują królowie, a on im nakazuje, jak mają postępować.
Losy narodów rozstrzygają się teraz nie w radach książąt, lecz w duszy tłumów. Najbardziej charakterystycznym i najsilniej uderzającym rysem obecnego przejściowego okresu jest dojście do głosu warstw ludowych, a raczej stopniowe i powolne przekształcanie się tych warstw w warstwy panujące. Rzeczywistym tego wyrazem jest powszechne głosowanie, które przez długi czas miało nieznaczny wpływ i początkowo dawało się łatwo kierować. Potęga tłumu rosła powoli, początkowo przez rozszerzanie się pewnych idei, które zwolna stawały się treścią duszy tłumu, a następnie przez stopniowe zrzeszanie się jednostek dążących do urzeczywistnienia tych koncepcji, dotychczas tylko teoretycznych. Drogą zrzeszania się wykuwały sobie tłumy pojęcie o swych dążeniach i celach, jeżeli nie zupełnie uzasadnione, to w każdym razie jasno określone i w ten sposób uświadomiły sobie swą potęgę. Zawiązują one teraz syndykaty, przed którymi ustępuje wszelka władza. Tworzą giełdy pracy, które wbrew wszelkim prawom ekonomicznym chcą rządzić warunkami pracy i płacy robotnika. Tłumy wysyłają do ciał ustawodawczych swych przedstawicieli, pozbawionych wszakże wszelkiej inicjatywy i samodzielności, będących jedynie rzecznikami komitetów, które ich wybrały. Żądania tłumu są coraz wyraźniejsze, a celem tych żądań jest zupełne zburzenie obecnego porządku społecznego. W miejsce dotychczasowego ustroju tłum usiłuje zaprowadzić pierwotny komunizm, który jedynie w zaraniu cywilizacji był normalną formą wewnętrznego współżycia wszystkich grup ludzkich. Ograniczenie czasu pracy, wywłaszczenie kopalń, kolei żelaznych, fabryk i gruntów, równy podział dochodów, oddanie władzy w społeczeństwie warstwom ludowym itd. Oto żądania tłumu. Tłum nie posiada wielkiej zdolności rozumowania, posiada w zamian wielką zdolność do działania, którą potęguje jego obecna organizacja. Idee wyłaniające się w obecnej dobie wkrótce zamienią się w idee odwieczne, nabędą wszechmocy i despotycznej siły, niedopuszczającej do ich roztrząsania. Boskie prawa tłumu zajmą miejsce boskich praw królów. Pisarze doceniani przez naszą burżuazję i będący dobrymi przedstawicielami jej nieco ciasnych i krótkowzrocznych poglądów, jej powszechnego sceptycyzmu i nierzadko wybujałego egoizmu, przerażeni są tą nową potęgą. A chcąc zwalczyć rozprzężenie umysłów, z rozpaczą zwracają się o pomoc moralną do Kościoła, niegdyś tak bardzo przez nich lekceważonego. Głoszą oni bankructwo wiedzy i na powrót uznają wielkość objawionych prawd. Zapominają jednak ci nowonawróceni, że choćby sami byli pod działaniem łaski, to wątpić można, czy uzyska ona władzę nad duszami tych, których nie obchodzą sprawy zaświatów. Tłum nie chce już bogów, których wyrzekli się wczoraj dawni jego panowie, przyczyniając się do ich obalenia. Rzeki nie płyną z powrotem do źródeł. Nauka wcale nie zbankrutowała i nie ona ponosi odpowiedzialność za obecne rozprzężenie umysłów, nie ona zrodziła tę potęgę, która wyrosła z owego rozprzężenia. Nauka przyrzekła nam tylko docieczenie prawdy lub co najwyżej poznanie związków dostępnych naszemu rozumowi, nigdy zaś nie łudziła obietnicą spokoju i pomyślności.
Ona obojętnie patrzy na nasze uczucia, nie obchodzą jej nasze skargi i żadna siła nie potrafi wskrzesić w naszych duszach wiary w złudzenia, które rozwiała. Pobieżne przyjrzenie się życiu wszystkich narodów wykaże nam gwałtowny wzrost potęgi tłumów. Fakt ten, dobry czy zły, musimy uznać. Wszelkie przeciwko niemu kierowane oskarżenia są pustymi frazesami. Być może wystąpienie na widownię tłumów będzie jedną z ostatnich faz cywilizacji Zachodu, zapowiedzią powrotu do pierwotnej anarchii, która poprzedza każde kiełkowanie nowych form społecznych. Ale czy istnieją środki, by temu zapobiec? Nie od dziś tłum przyjął na siebie rolę jawnego burzyciela przestarzałych cywilizacji. Historia uczy nas, że zawsze wtedy, kiedy siły moralne, na których opiera się dane społeczeństwo, traciły swą życiodajną moc, tłumy nieświadome i brutalne, słusznie nazwane barbarzyńcami, przyspieszały dogorywanie wyczerpanej cywilizacji. Faktem jest, że cywilizacje tworzyły i rozwijały w minionych okresach dziejów zawsze tylko drobne grupy arystokracji intelektualnej, nigdy zaś tłumy. Moc tłumów jest tylko niszcząca. Ich rządy były zawsze okresem rozstroju. Istnienie cywilizacji domaga się określonych stałych praw, dyscypliny, zastąpienia instynktów rozumem, myślenia o przyszłości, pewnego stopnia kultury, czyli takich właśnie warunków, na jakie tłum zdany na siebie nigdy się nie zdobędzie. Swą bowiem potęgą wyłącznie niszczycielską działa on jak bakterie, przyspieszające rozkład osłabionych organizmów lub trupów. Tłumy są zawsze tą siłą, która rozsypuje zmurszałą budowlę cywilizacji. Wtedy spełniają swą rolę, a siła polegająca na ilości jest wówczas ideą przewodnią historii. Czyż nasza cywilizacja nie potrafi ujść podobnego losu? Można się tego lękać, ale nie wiemy tego jeszcze. Tak czy inaczej musimy przygotować się na rządy tłumów, skoro bez najmniejszego zastanowienia się usuwano wszystkie przeszkody, które mogły nie dopuścić do władzy tłumu. Chociaż tak dużo mówi się teraz o tłumach, to jednak prawie są nam nieznane. Zawodowi psychologowie, trzymając się od nich z dala, nie znają ich, a jeśli któryś zajmuje się nimi, to tylko z punktu widzenia zbrodni, jakich mogą się dopuścić. Nie da się zaprzeczyć, że istnieją tłumy zbrodnicze, ale też faktem jest, że istnieją tłumy cnotliwe, bohaterskie itd. Zbrodnia tłumu to tylko jeden szczegół z jego życia psychicznego. Jak z opisów i badań występków jednostki nie można orzec o jej psychice, tak też niemożliwością jest ze studiów nad zbrodniami tłumów poznać ich duszę. Niemal wszyscy władcy świata, wielcy twórcy religii i państw, apostołowie wszelkich wyznań, wielcy mężowie stanu, a w mniejszej skali i przywódcy małych społeczności, posiadali zawsze instynktowną znajomość duszy tłumów, byli intuicyjnymi psychologami tłumów. Dzięki temu panowali nad tłumami. Napoleon wprost nadzwyczajnie poznał duszę tłumu francuskiego, natomiast często nie mógł wczuć się w duszę tłumów należących do innych ras. Ta nieznajomość kazała mu wyruszyć do Hiszpanii i Rosji, by samemu sobie zgotować upadek.
Znajomość psychiki tłumu stanowi obecnie umiejętności męża stanu, który nie pragnie już rządzić tłumem, bo to rzecz prawie niemożliwa, ale sam chce uniknąć przynajmniej ulegania tłumom. Wnikając w psychologię tłumów, przekonujemy się, że ustawy i instytucje wywierają zbyt mały na nie wpływ i że tłum nie posiada zdolności do wytworzenia sobie własnych poglądów, lecz przyjmuje za swoje te, które zostały mu narzucone. Sucha litera prawa nie potrafi pokierować tłumem. Może go tylko porwać oddziaływanie na wrażliwość jego duszy. Na przykład przypuśćmy, że prawodawca zamierza nałożyć nowy podatek. To czyż wybierze taki, który by był teoretycznie najsprawiedliwszy? W żadnym razie. Bo czasem podatek najniesprawiedliwszy może być w praktyce dla tłumu najlepszy, jeżeli nie bije w oczy, nie narzuca się swym brzemieniem. Z tych to powodów masy łatwiej zniosą podatek pośredni, choćby bardzo uciążliwy. Spłacając go nierzadko groszami w cenie artykułów codziennej potrzeby, tłum nie narusza swych zwyczajów i nie robi to na nim wielkiego wrażenia. Ale gdyby ktoś spróbował zamienić ten podatek na podatek bezpośredni, choćby dziesięciokrotnie mniej uciążliwy od poprzedniego, lecz nałożony na zarobki lub inne dochody i płacony w jednym rzucie, spotka się z jednomyślnym protestem. Nieuchwytne cząstki grosza płacone co dnia zastępuje kwota stosunkowo dość wysoka, która w czasie uiszczania jej czynić będzie wrażenie nadzwyczaj niewielkiej. Gdyby tę kwotę zbierano przez odkładanie owych cząstek grosza, wydawałaby się rzeczywiście mała, ale takie postępowanie ekonomiczne wymaga nieco przezorności, do której tłum nie jest zdolny. Wybrany przez nas przykład należy do najprostszych i posiada siłę przekonania każdego. Niniejsze studium duszy tłumu będzie tylko prostym podsumowaniem poczynionych poszukiwań i pozwala jedynie na kilka ogólnych twierdzeń. Celem naszym jest zainteresowanie innych badaczy tą kwestią, bo czas uprawić to leżące odłogiem pole. Księga pierwsza. Dusza tłumu. Rozdział pierwszy. Ogólna charakterystyka tłumu. Psychologiczne prawo jego jedności umysłowej. Słowem tłum oznaczamy zazwyczaj zbiorowisko jakichkolwiek jednostek, niezależnie od ich narodowości, płci i wyznania, a także od przypadku, który je zgromadził. Z punktu widzenia psychologii pojęcie tłum posiada nieco odmienną treść od powyżej podanej. Przy zbiegu pewnych okoliczności i tylko w tych okolicznościach zbiorowość ludzi nabiera zupełnie nowych właściwości, różnych od tych, jakie posiadają poszczególne jednostki, składające się w danym wypadku na tłum. W tłumie zanika świadomość własnej odrębności, uczucia i myśli wszystkich jednostek mają jeden tylko kierunek. Powstaje jakby zbiorowa dusza, chociaż jej istnienie jest bez wątpienia bardzo krótkie, to jednak posiada ona cechy nadzwyczaj wyraźne.
Zbiorowość ludzka tworzy wówczas, że użyję tej nazwy w braku lepszej, tłum zorganizowany lub, jeśli ktoś woli, tłum psychologiczny. Tworzy on jedną zbiorową istotę, którą rządzi prawo jedności umysłowej tłumów. Jasne jest, że zbiór jednostek nie dlatego posiada cechy, dzięki którym zaliczamy go do zorganizowanego tłumu, iż dzięki przypadkowi na pewnym określonym terytorium zebrała się znaczna liczba ludzi. 1000 osób zgromadzonych przypadkowo na jakimś miejscu publicznym bez żadnego określonego celu nie tworzy tłumu. Te specyficzne właściwości otrzymuje ów zbiór dopiero pod wpływem pewnych czynników, których istotę spróbujemy teraz określić.
Dziękujemy za wysłuchanie darmowego fragmentu audiobooka. Pełna wersja czeka na Ciebie na popularnych platformach streamingowych, takich jak Storytel, BookBeat, Empik Go i Legimi. Wszystkie nasze tytuły są tam dostępne w ramach abonamentu, bez żadnych dodatkowych opłat. Jeśli jednak wolisz jednorazowy zakup, audiobook znajdziesz także w księgarniach internetowych, takich jak na przykład Audioteka, Publio, Legimi, Virtualo czy Świat Książki. Słuchaj tak jak lubisz, gdzie chcesz, kiedy chcesz i bez ograniczeń. A jeśli ten fragment Cię zainteresował, gwarantujemy, najlepsze dopiero przed Tobą. Warto też wiedzieć, że wiele bibliotek publicznych oferuje darmowy dostęp do audiobooków na platformach Legimi i Virtualo. Wystarczy zapytać w swojej placówce o kod. To prosty sposób, by słuchać bezpłatnie i legalnie, korzystając z zasobów, które już na Ciebie czekają. Na koniec zachęcamy Cię do polubienia i subskrybowania naszego kanału, gdzie cyklicznie udostępniane będą fragmenty wydanych przez nas książek. Do usłyszenia.